Początek trendu? Pierwszy na świecie podatek od CO2 w rolnictwie zatwierdzony. Rząd Danii oraz parlamentarna opozycja porozumiały się w poniedziałek w sprawie wprowadzenia od 2030 roku podatku od dwutlenku węgla w rolnictwie. Będzie to pierwsza na świecie tego rodzaju danina od produkcji żywności. Na początku rolnicy zapłacą 120 koron, ok, 70 zł, za tonę CO2. W 2035 roku wysokość podatku wzrośnie do 300 koron, czyli 175 zł. Już w 2030 roku ma to doprowadzić do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla między 1,8 a 2,6 milionów ton. Naszym zdaniem jest to wdrażane z tak odległym terminem. Tylko dlatego, aby nikt się nie spostrzegł z obecnego pokolenia, co władze zamierzają zrobić i aby rolnicy mówili to za kilkanaście lat, więc to jeszcze bardzo daleko. W rzeczywistości nie chodzi o ekologię, gdyż żaden podatek stanu środowiska nie poprawi, a jedynie spowoduje to wywołanie sztucznego wzrostu cen, a długofalowo nieopłacalność posiadania małych gospodarstw, wyprzedaż tych, rzekko na rzecz wielkich agroholdingów. Natomiast politycy będą mogli mówić, to nie my, to nasi poprzednicy. Chociaż rolnicy wyrażali obawy, że cele klimatyczne mogą zmusić ich do obniżenia produkcji i redukcji miejsc pracy, Dania stawia na przyszłość i zrównoważony rozwój, pokazując, że walka z emisją CO2 może być prowadzona w sposób przemyślany i zrównoważony. Czas pokaże, jak skuteczna okaże się ta decyzja i czy inne kraje pójdą w jej ślady. Zielone szaleństwo podatkowe się rozlewa, społeczeństwo śpi, natomiast politycy zlobbowani z pseudozwiązkami zawodowymi i innymi prześcigają się w wyścigu, kto będzie pierwszy i większym zamordystą, licząc tylko na zyski swoich kieszeni i nielicznych, gdyż za każdą transformacją idą zawsze pieniądze. Dania będzie pierwszym krajem na świecie, który wprowadzi rzeczywisty podatek od CO2 w rolnictwie. Czy inne kraje pójdą w jej ślady? Zapewne tak. Sądząc po tym, jak politycy, w tym polscy, są miałcy, nie posiadają kręgosłupów moralnych, bezwzględnie wykonujący rozkazy z zewnątrz oraz nad którymi społeczeństwo zupełnie nie posiada kontroli. Z wyjątkiem wyborów, będą posuwać się coraz dalej i dalej. Dla kanału Tic TOK mówiła Alicja S.
Tik tak, tik tak, tik tak.